Zobaczcie to.
25 sierpnia mamy poznać te firmy i te instytucje, które otrzymały dotacje właśnie z KPO na poziom na sektora kultury. Niektórzy sugerują, że tam to dopiero będą kwiatki. Jak pani jako wiceprzewodnicząca Sejmowej Komisji Kultury patrzy?
Ja przyglądałam się temu programowi grantów i stypendiów w ramach KPO dla kultury, który został zakończony. Ja uważam, że takie programy są potrzebne.
Zgoda, ale czy był tam taki filtr albo takie sito, które przesiało tych, którzy trochę chcieli, jak to ujął minister Szyszko, przy przedsiębiorcach przycwaniakować? No wyobrażam sobie artystę albo kogoś, kto takiego artystę za artystę się podaje, który sobie chętnie pojechałby do Paryża na roczne stypendium, żeby po prostu spędzić miło czas.
W przypadku KPO dla kultury nie miałam do tej pory żadnych sygnałów o tym, żeby ludzie kultury cwaniakowali.
A jakie są fakty? W pierwszym naborze KPO dla kultury dofinansowanie uzyskano m.in. na rozwój osobisty w celu wyjazdu za granicę, sprawczość i inkluzywność w cyrku, czy twórcze rozwijanie kompetencji ceramicznych i cyfrowych. <laughs> Jachty czy kluby dla swingersów to może być dopiero początek problemów ekipy Tuska.
Przepraszam, w tej chwili na tyle mnie stać.